Siemanko, w kolejnym odcinku na kanale z serii Od Ursusa do Luksusa, sezon drugi. I jest z nami Nice. Słyszysz? Nice?
Tak, tak. E, tak, tylko się zamyśliłem. Cześć, siemanko.
No. I dzisiaj ogólnie będziemy prasować słomę. Nice będzie prasował, ja będę zbierał. I powinno nam to wyjść jakoś. Mm, a ty w ogóle podczepiłeś wszystko? No nie no, na samym starcie walnął.
Bo ja mam ten, wiesz co.
F P S-y. O kurde, aż musiałem się napić. E, no i napiszcie hashtag słoma, to wam przypnę serduszko. Wpadajcie do mnie na Instagrama, no i znowu zapierdzielił coś. Tym razem słupa. <laughs>
No, wyrósł na drodze, no co ty chcesz od tej tak?
No, na, na środku drogi ci wyrósł słup, no tak, postawili specjalnie, żebyś ty w niego wjechał.
Ej, dobra. E, tak. Oj, nie tak. pięćdziesiąt jedynkę robimy?
<laughs> A masz na którymś innym jeszcze słomę? Bo mi się wydaje, że nie.
A, no dobra. Nieważne.
No.
No, no.
E, no i co więcej. Wpadajcie do mnie na Instagrama, bo tam powinno za niedługo wleci fajna fotka. E, I co więcej. Zostawiacie łapki w górę, e, subskrypcje, bo lecimy po pięćdziesiąt subów, mamy czterdzieści trzy subskrypcje już. E, I jeszcze siedem i mamy pięćdziesiąt. E, I co więcej. Wpadajcie też do Najsa na kanał, wpadajcie do mojej współpracy. Wszystkie linki macie w opisie oczywiście. No to wejdźcie tam sobie, zobaczcie, posprawdzajcie, co tam wam pasuje. O nie, obciążnika nie wziąłem. Muszę po obciążnik jeszcze skoczyć.
Wiedziałem, że ale wiedziałem, że zapomnisz o tym.
Specjalnie go postawiłem, dopiero postawiłem go tak, żebym go wziął i o nim zapomniałem. No, a ja.
Spokojnie, ja mam siedem F P S. Hmm, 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 hmm.
Tylko. Albo raczej aż.
Nie, no właśnie ja ci mówię, że to jeśli już jestem mało właśnie z laptopa, to
Kurde, pies! Ja pierdzielę, psa bym naszego rozjechał. W ogóle jak my go nazwaliśmy, bo nie pamiętam.
szczerze?
Ty też nie.
Widzowie, jak, na... jak nazwaliśmy naszego psa?
Nie, bym musiał popatrzeć w komentarzach. Ale przecież ja... Przecież ty jesteś twórcą tego kanału Alixon V trzy, no to... No to ty powinieneś patrzeć w komentarze. Wszystko się wydało.
Ja, pa... ja... ja patrzę komentarze. Cały czas.
A, aha. Wszystko się wydało, Alixon, wszystko. Czyściutko.
O kurde, ale tył siadł. O widzowie, patrzcie, patrzcie na to. Ty, tutaj tył w górze, patrzcie, podnoszę. I cyk jak siadł. Ale sześćdziesiąta siadła. O kurde, panie.
To dobrze, że nie zniosła jajka.
Do góry mnie bierze samobciążnik, chłopie.
Mówiłem, że to będzie jakiś...
<laughs> A mo ale my de debile jesteśmy, bo mogli, mogłem wziąć po prostu agregat albo brony, albo nie wiem, cokolwiek.
No w sumie tak.
<laughs> I jeszcze trzeba byłoby kupywać obciążnika, który zresztą podnosi.
<laughs> Oj, tak.
Ole mnie zarzuca. Te głupie muchy mi tu latają. Jest belka już? Jest belka, beleczka, belunia. Lecimy po beleckę pierwszą.
Ej, ej, a w ogóle ile dzisiaj w końcu nagrywamy? Bo ty coś najpierw mówiłeś o jednym, o, o trzech, potem mówiłeś o dwóch, a potem jeszcze jednym.
Jeden. No ale mówiłem ci, dlaczego, mówiłem ci przecież, co mi wypadło, nie? <coughs>
No to było...
Zajmowałem się małym dziećkiem, dziećkiem. Takim małym jak Nice.
No, nie. <laughs>
No, półtorarocznym. Taki gnojek.
A, swoim.
Nie, brata.
Gratulacje, Alison.
A w łeb chcesz?
Kiedy ślub?
Za sto lat, no kurde. Dał mnie tych nigdy. Nigdy potem wcale.
Spokojnie, ona stoi za drzwiami.
Co? Co?
<laughs> Czekaj, bo...
Co ty? Ej, mózg...
Czekaj, ja ci coś
Mózg ci się chyba coś zasoło. Ej, no wyhamować nie mogę, no kurde, hamuj sześćdziesiątkę, no. Nie chciała zahamować skubana. Dobra, na tył to już rzucę belkę.
Tak? Od kiedy sześćdziesiątka ma pióro?
Co? Nie wiem, albo ja nie kontaktuję, albo te twoje kawały są słabe. <laughs>
Suche jak sucharek.
Słuchaj, jak twoje zęby w czerwcu.
<laughs>
No widzicie widzowie, jak to z nami jest? Dopiero ile? Dwa odcinki temu się wyzywaliśmy i kłóciliśmy. Ej, masz belkę jeszcze jakąś tam?
No ale weź może coś innego idź porób.
Co?
Bo mnie stresujesz.
Dobrze jest. Ole mnie zarzuca. No jedź, jedź, jedź. Oj.
Gary.
O ty mnie. O ty mnie. O ty mnie. O, o, o ty. A, weszło. No nie, no grunt to pomyśleć. A jak ja z, tam, z tamtej strony belki będę ładował? Przecież tam jest yy, ten. Centralnie spadł. Wow! Ale bym wywalił się na mordę. Coś ty tam, że jest.
No fajnie. pięć F P S-ów.
Aż pięć na bogato.
Dwa.
Jeden.
Zero.
No po co ci F P S, chłop?
Ej, przeczytaj sobie, co ja ci napisałem. <laughs>
Co za dekiel. Nie no, ty głupi czy głupszy? Czy, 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 czy co? Pustszy. Ej, a wiesz co ty masz w głowie? Wydmuszkę. Bo pusto.
Siano!
<laughs> No nie no, co to mi, kto to mi pisze? No? Co za down? Da, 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 down jest, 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 jesteś. Ty masz we łbie wydmuszkę normalnie. Ej, a tam jakąś żeś sprasował jeszcze, czy nie? Czy tylko dwie na raz?
Czekaj, bo mam trzy F P S. Czekaj, nie wiem szczerze.
Nie zajmuj się pisaniem, tylko prasowaniem.
Ale serio. No wiem, że mam prasować, tylko mam pięć F P S-ów. Trzy. Mówiłem ci, że ta klapa
<laughs> Oj, sąsiadowi po pszenicy, po, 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 po polu jadę. Ty debilu, ty co? Nie no, ty pusty jesteś, czy, czy, czy co?
To ty się, to ty się nie zajmuj yy, czytaniem S M S.
Kurde! Nie, no ja bym wolał kogoś innego.
Kochanki.
No nie, no znowu ży. Co, co ci na mózg wpadło?
To się śmieje. Śmieje się z...
Ej, tobie chyba niedźwiedź nasrał tam.
Eee... Nie.
A kto?
Co?
Gówno. <laughs>
Łożyska mi się poprzecierały.
A chyba, chyba już, kurde, zapaliły się.
Ej, przerwij, przerwij na chwilę nagrywkę, please.
Nie wolno.
Chcę coś ci powiedzieć. <laughs> Tylko nie powiem tego na, na...
Później mi powiesz.
Ale później to zapomnę.
No to jak sobie przypomnisz, to mi powiesz.
Albo dobra, ci to napiszę.
No prasuj!
Dziękuję.
No i tyle twojego szczęścia. Wyprasowałeś już jakąś belkę? Tylko bez mijaków mi tu prasuj.
A ile płacisz?
pięć złotych.
Nie, to panie, to za godzinę zarabiam piętnaście.
Ale pięć złotych za cały dzień. A nie za godzinę. Co ty myślisz, że ja będę tak szastał kasą? Masz jakąś belkę?
Yy, tak, już jedno wywaliłem.
Na śmietnik. Co? O kurde, co za debil. Nie no.
Dlatego mówię, dlatego dopóki to pamiętałem, bo tego potem już zapomnę to.
Co za debil. Nie no, pusty. Ty jesteś pusty jak wydmuszka. Ej, albo mam pomysł. Albo nie, nie mam pomysłu. Bo chciałem jechać się talerzować tam mm, po soi. Ścielnie. Ej, zgadnij, która już minuta odcinka jest.
Nie wiem. osiemnasta?
Eee, nie, dwunasta.
Miałem z początku mówić, że taka dwunasta, trzynasta. Kurde, sześć F P S.
No chyba ty!
<laughs>
Ale bym ci coś napisał, ale nie. Dla bezpieczeństwa twojego mózgu nie napiszę ci tego. A nie, ty tam nic nie masz. Dobra, ciul. Nie chcę mi się tego ładować. Zrobię to autoloadem. O, aż belka spadła z radości. Jadę talerzować. Nie chcę mi się tego zbierać. Miał być taki piękny odcineczek. E, nie, czekaj. E, E, M, M.
Nie.
O.
No trzy F P S, no tak! Bo po co więcej? Po co, po co, po co?
Dobra, jadę prasować.
Co jedziesz robić?
Tfu. Jadę talerzować.
Droga wolna, proszę. Serio, mam trzy F P S-y.
Ole mi przód podrzuca. Jak twoja stara ziemniakami. Mi przodem rzuca jak twoja stara ziemniakami. Co? Kołeki ci wywaliło? Ej! A ty oszuście, ty jeden, ty.
<laughs>
Ćwoku ty! Ale widzisz, ja się skapnąłem wcześniej, bo, że, bo ten, że się słyszałem twoją gadkę. Szmatkę.
Gadka szmatka?
Twoją matkę.
Moja...
<laughs>
Nie wyzywaj siebie, Arek. O, Alixon.
O, ty śmieciu.
A wiesz, po co ja nagrywam?
Bogu.
Na Y T? Żeby oczyścić ten YouTube ze śmieci typu Alixon V trzy i w ogóle takich.
Taki jak ty. Nie, powiedziałbym coś, ale nie, nie powiem tego.
Powiedzieć coś?
Nie.
My jesteśmy głupi.
Ale mi odkrycie.
Dobra, jadę talerzować.
To jedź.
Czekaj. Ja sprawdzę coś. Daj, daj. Uuu. A... O, e, co? E, coś miałem... <coughs> O, fu. Coś miałem sprawdzić, ale zapomniałem. Ale ja bym powiedział coś, co by ci tak fajnie wkurzyło. Ale nie, powstrzymam się. Nudy masz?
Tak.
<laughs>
Ups, poniosło mnie. Spokojnie, dzisiaj jeszcze leków nie brałem, więc wiecie.
Kurczę!
Jest. O, pisze do mnie coś. Jakieś kurde.
O! Przeczytaj się to. I co, zatkało kakao?
W ogóle co to, co, co to za słowa jakieś?
To ostatnie, najważniejsze.
Co to są za par?
No, zgniłe jajka.
Co?
Co ty nie znasz takiego słowa?
No właśnie, wiesz? Y...
Musisz się doedukować.
Nie.
Musisz się doszkolić u mistrza Bushido. Tak Mashido. Dobra. Weź tutaj prasuj koło mnie. Aha, dobra, to nie było przemyślane. To, co chciałem zrobić, nie byłoby, nie było przemyślane tak do końca.
Ja w ogóle mam takie nudy teraz, bo mam po, albo po dwa F P S, albo po trzy i weź to rób.
Nie, no de... Czekaj, co tam, co tam gadałeś?
E, Co?
Co ty tam żeś wcześniej gadał? Kurde, znak. Uff, mocna. Albo nie, jednak nie będę talerzował. Talerzowanie na osobny odcinek. Jadę zbierać jednak belki. Kurde, przydały mi się dwie prasy, no.
No, szczerze tak.
Kurde. Ale ja mam zmienne zdanie normalnie. Najpierw mu będę zbierał belki. Potem jednak nie. A potem jednak jednak będę zbierał, no.
Ej, dobra, ej, bo ja zładowałem belkę, nie? I w ogóle ona się, znaczy zepsuła.
Co? Zaraz ją zbiorę.
Ej, no nie, bo mam e, w tym i klikam Y i w ogóle to nie chcę wywalić tej.
Cze, coś ty tam nawalał. Daj mi to. Daj mi to. Daj mi to! Mhm. No i co? Wyładowałem normalnie. Co jest z tym?
Ej, w ogóle mi chyba nie dało się uprawnień czy coś, bo...
Czemu ja tej belki załadować nie mogę?
Dlaczego to nie chce chodzić, ej? Ej, powiedz mi, ej, w ogóle właśnie, serwer coś się zepsuł.
Wszystko działa, tylko ty... Nie wiem, coś odwalasz. Maniony. Kurde, zanim ja to sześćdziesiątką belki pozbierałem, to kurde, rok mi.
No tak.
Prasuj szybciej.
Chłopie, jak ja mówię ci, co ja mam. Ja mam co chwilę jakiś ten.
Mniej niż zero F P S-ów.
Ej, co, ej, co?
Dobra widzowie.
Jesz na obiad miłe mięso.
Pokażę już wam efekt końcowy, jak będzie sprasowany i zebrany. Dobra widzowie, tak to wygląda, całe pole sprasowane, belki zebrane, mamy piętnaście belek, jadę odstawić, w ogóle jaka sześćdziesiątka brudna. Jadę odstawić i kończymy. Nie, tylko gdzie ja bym odstawił te belki? No i w ogóle Najsa wywaliło z farminga. I tylko jest tyle, że gada jeszcze.
Tak jestem. No tak. No. No to a się...
Tak, tak lekko cię, cię wywaliło.
Nie no. Nie wiem dlaczego, ale się cały czas zamyślam.
Zamyślony hop. E, dobra. E.
W ogóle wywaliło mnie, bo dlatego, że coś tam, że chyba net jest słaby czy coś, ale no.
Może dlatego, że ten, ten dzieciak gra.
Net...
Czy tam sram.
Kurde, ja ci mówiłem, co on robi. On tak, YouTube odpalony ogląda. W tle działa yy, ta Wi-Fi. TikTok, ten
TikTok. <laughs> TikTok.
Me- Messenger, TikTok, Messenger, Instagram i co tam jeszcze, a i jeszcze gry jakieś tam, wiesz, takie z internetem.
No, wszystko, wszystko co się da.
No.
Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Wpadajcie do linków w opisie i widzimy się w następnych produkcjach u mnie na kanale.
Podajcie do mnie na kanał.
No, cześć!
Cześć!